Cześć kochani, chciałabym Wam dzisiaj powiedzieć o tym, że nie wolno gotować siemienia lnianego. A skąd mi się to po prostu wzięło? E, robiłam dzisiaj dla Was rolkę, jak zrobić syrop, taki domowy syrop na kaszel suchy, taki męczący kaszel i właśnie użyłam do niego siemienia lnianego. I jak sobie zobaczyłam różne e, przepisy w internecie, to w każdym przepisie było napisane, że trzeba zagotować albo zalać wrzącą wodą siemię lniane. A niestety to jest błąd, a większość z Was, jak nie wszyscy z Was, tak właśnie robi. Siemię lniane po zagotowaniu zmienia swoje właściwości chemiczne. Na pewno wiecie o tym, że siemię lniane jest bogaty, bogate w surowce śluzowe, które są wrażliwe na gorącą wodę. Gdy właśnie zostaną one potraktowane taką gorącą czy bądź wrzącą wodą, e, śluzy się po prostu rozkładają i zamiast maceratu powstaje zwykły kleik skrobiowy. To tak, jakbyśmy po prostu zmieszali sobie zwykłą wodę z mąką. I taki właśnie kleik skrobiowy nie ma właściwości przeciwkaszlowych, więc to jest naprawdę bardzo, bardzo ważne. Więc podsumując, jeśli zalejemy siemię lniane gorącą, wrzącą bądź wodą, bądź będziemy je gotować, to po prostu dojdzie do rozkładu tych śluzów i nie będziemy mieli efektu powlekające błony śluzowe przeciwkaszlowego, więc nie zalewajcie, pamiętajcie o tym, siemienia lnianego gorącą wodą, tylko musi to być woda letnia, a najlepiej woda o temperaturze pokojowej.